My już w samochodzie jedziemy do paczkomatu. Brak wolnych skrytek. Jedziemy do kolejnego paczkomatu. W drogę. Ale część wysłała. Jest dobrze. Dotarliśmy. <laughs> Czaję się na tą doniczkę, bo jest piękna. Ale czaję się na promocję. Ten wazon. Ale też czekam. Też ładny. Też ładny. Ale pokażę Wam jedną taką donicę, którą na pewno kupię. Ona jest bardzo droga. O, zobaczcie, przepiękny. Właśnie w tym, w tym desenie jest ta donica. O, majestratkę ma. Tak, to... Myślałam, że ona jest beżowa, nie taka zielona. Super by mi ekstra do tej oliwki mojej pasowało. Że to, to będzie kiedyś moje, tylko chyba to przemaluję na beżowo. Fotel oddany. Udało się, super. Znalazłam parę rzeczy pięknych.
Bez żadnych problemów, właściwie wszystko w porządku.
Tak, ekstra. W ogóle w Jysku teraz też jest nielimitowany zwrot. W Ikea jest zwrot trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tyle macie czasu, bo też musimy oddać inne fotele, bo my mamy z tymi fotelami...
Tylko rzecz musi być nieużywana, no.
Tak, tak, w nienaruszonym stanie. No to wiadomo, że, że nie można sobie poużywać. A, znudziło mi się, oddaję dzisiaj sofę, dwie szafy, wymieniam na nowe. Nie, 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 to tak właśnie nie działa. Ale co chciałeś powiedzieć wcześniej?
Że super, że bezproblemowo poszło.
Mhm.
I nie tak długo, bo chyba dziesięć minut, piętnaście.
Tak, tak. Szybciutko. A ten fotel naprawdę nie był wygodny. Jak, co jest dziwne.
A wiem, co chciałem powiedzieć wcześniej.
No, o to przepraszam. To.
Wolisz, y, jeśli będzie na promocji ten mój fotel, to wolisz taki jak mój, czy wolisz sobie kupić drugi z Aga- Agaty Meble?
Taki jak twój. Taki jak twój. Bo Krzyś ma też z Jyska fotel, ale jest super wygodny i żałuję, że na promocji nie kupiliśmy dwóch takich samych. Ale ja siedziałam na moim fotelu w Jysku w Katowicach i strasznie mi on podszedł, ale prawdopodobnie on był po prostu wysiedziany i tak dalej.
Albo to była po prostu chwila.
Albo to była chwila właśnie.
Bo to jest też tak, że w sklepie siadacie na te, nie wiem, no nie wiem, nie dłużej niż trzydzieści sekund do minuty.
I to jest takie siadanie, nie y, użytkowanie tego fotela.
Mhm.
A ja usiadłam na tym fotelu przy biurku i okazało się, że nie da się na nim pracować, bo ten fotel ma pozycję taką, jakby chciał cię zrzucić z tego fotela. Idź już, nie rób, idź się połóż. W sumie niektórym by mógł pasować.
No a na fotelu, którym kupiliśmy z Jyska dla mnie, jest mi tak wygodnie jak tutaj w samochodzie. Po prostu mnie otula.
Tak, tak, on jest, on jest super, no. Nie pokazałam tego fotela w sumie, słuch o nich zaginął. Teraz idziemy po Mikiego. Wszyscy przeżywamy to przedszkole, jeżeli chodzi o odporność. To okazało się, że w domu mamy chyba sterylne warunki, pomimo błota wnos- wnoszonego przez psiusze. Wszędzie na zewnątrz jest tyle zarazków, a u nas w domu jest praktycznie sterylnie, jak się okazuje. Także wszyscy to przeżywamy, nie? Krzyś był najdłużej zdrowy, bo miałeś dwa tygodnie chyba.
<laughs> Dwa tygodnie bez choroby.
Ty szaleńcze, on miał dwa tygodnie bez choroby.
Uuu,
Uhu, a zaszalał, ale urwał.
Najgorszy jest ten moment, kiedy jesteś jeszcze chory, już niby wydaje ci się, że nie jesteś, ale jak się za dużo poruszasz, to zaczynasz się pocić, dyszeć i czujesz, że musisz usiąść.
A tak. Dostaliśmy od lekarza takie niby tabletki, które mają mm, zwiększyć odporność. Jakby szczepionka tylko łyka się w tabletkach i nic to nie daje, nie? Jesteśmy tak samo. Krzyś tego nie brał, bo stwierdziliśmy, że będzie taką grupą kontrolną. Kosztuje to chyba sto czterdzieści czy sto pięćdziesiąt złotych.
Albo dwieście twoje.
Albo dwieście.
Mikołaj było chyba tańsze.
No to, to tam już i tak drogie, nie? A efektu żadnego. Nic, nul, zero.
Jeszcze masz jedną dawkę, zobaczymy.
No tak, po tej ostatniej dawce zmieni się, jak ręką odjął. No nie sądzę.
Możliwe.
Tak. Wiecie.
Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating round the tree in Central Park. Kiss 'em under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark.
Jasne. Czyli, że...
Delikatnie w prawo. Dobra, jest osiemdziesiąt pięć.
Bo on się cofie troszeczkę.
Tu jest środek mi.
Wieszamy obrazy. I nareszcie. No, tak mi się wydaje, że tak by było ok.
Wiesz, ile tu jest centymetrów od
Możesz trochę bliżej do tego środka, bo to, to będziesz dawał tutaj w tą stronę obrazy, to będzie bardzo szeroko.
To są odległości podwójne, no nie?
Tak, no, o to mi chodzi.
Tak blisko?
No tak myślę. W ogóle to chcę wam pokazać ten samochodzik. Zobaczcie. Kupiliśmy w Action. I ja myślałam, że to będzie tej wielkości, a tymczasem zobaczcie na to.
Jeszcze go będę układać.
To jest nawet, no widzicie to? Po co takie wielkie pudełko, skoro to ma normalnie, nie wiem, centymetr na dwa.
Ja to będę to układać.
No do tego jest taki mały klucz i malutki śrubokręcik.
Tak?
Także to jest raczej dla starszych dzieci, bo są bardzo małe elementy. O, jak ładnie! Jej! Pięknie.
Yeah!
Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait, waking up on Christmas.
Kominek jest otwarty. Miki, zobacz. Co to?
To ślady.
Co to za ślady?
Ślady?
Tak.
No co ty?
To jest prezent.
I prezent.
Tego Mikołaja.
To są ślady Mikołaja chyba, no?
Chyba.
Tak. I mój prezent.
Ja, ale tutaj śladów narobił.
Popatrz, jak tu szedł od kominka.
Popatrz, mówiłam, że jednak kominkiem.
Tak.
A tutaj stanął i położył prezent.
Mój.
No. Twój.
Mocno jest zamknięty.
Mocno jest zamknięty, to jakiś R.
Mocno, to mama ci pomoże.
Mocno, to musisz tu chwycić. Tu. Kartki tak się rozwiązuje, wiesz?
Ciekawe, co tam dostałeś od Mikołaja.
Jak myślisz, co to jest?
A co tam będzie?
O ta kopala.
Jaka kopara?
Jest! Zobacz, ta sama!
Ta, którą chciałeś?
Tak.
Tą, którą narysowałeś w liście?
Tak.
Oj.
O, o. Może tata tu odkurzy
Tak.
te ślady.
Tak. On zrobił brudem.
No. Odkurzę i wtedy wyciągniemy koparę.
A kupiłam do świeci.
O, dziękuję.
Mama? Jak tam?
Super to zrobiłeś, naprawdę.
Jak sama
Ja jeszcze śpię, więc to wiesz.
No musisz przejść tędy, no. Ups.
koza.
Dobra. Tata weźmie śmiatkę i łopatkę, najpierw to pozmiata, żebym
Musiał się tutaj ten Mikołaj napracować.
A jakiego koza mogę dać?
o piątej rano
Tu eksplodował.
Jakiego koza?
takiego kosza tata to wyrzuci, bo tutaj nie ma miejsca.
Ja, ja.
Ty? Ale to delikatnie. Oj, popatrz.
Dzięki. On to zrobił Lody. No, kominem.
Nas teraz opowiem mu, żeby zadzwonił na dzwonek, dobra?
Tak.
Lepiej będzie.
Tak. Tam jest gorąco, jak tam.
Akurat się nie, nie, nie paliło w tym kominku.
Tak.
Jakby się paliło, o, to by się tyłek przypalił.
Uuu. Tak. Ala!
Twoja kopara. Trzeba ją porozkręcać tutaj, te sznureczki. Wiesz?
Wow.
I jedna śrubka. Przynieś śrubokręt. Tu jest śrubokręt w tym.
Ty.
W tym pudełeczku jest śrubokręt.
Wow, ale Mikoś, to...
A tutaj jeszcze nie ma baterii przypadkiem?
No powinny być. Było, było, że są.
Są baterie. Uuu, dali baterię. Uuu.
Bo u nas w domu deficyt.
Są baterie.
No, dali baterię. Patrzcie. Za tyle kasy i dali baterię. To jak za darmo. O. Czekaj, muszę, muszę się połączyć. Okej, połóżmy ją.
Uuu.
Do tyłu. Uuu.
Matko!
No. Tutaj, to? Co robi?
Spróbuj wjechać na koc.
Poruszyć ją trzeba. I wjeźdź na koc tym, do przodu. Tym.
Uda się jej?
Wow, ona jest mocna.
Chłopak, oj!
O! Jak ci się podoba prezent?
Fajne.
Fajny?
Tak.
Zadowolony jesteś?
To układamy znowu.
To zaraz poukładam, tylko tata się kawy napije, dobra?
Um, się tam pobawię.
Dobrze, to się baw.
Krzyś dał zadanie, że klocki mają być przywiezione przez koparkę.
Wyłącz dźwięk, Mikołaj. Dziękuję. Teraz idź.
A, ty jesteś taki mądry, mój mąż. Sobie ciebie wybrałam.
No musisz podjechać pod stół.
E, e, e.
Nie nogą.
Nie oszukujemy.
Pilotem. No. No już skręciła ci, to teraz do przodu. Stop.
Takie klocki właśnie w Action są malutkie. A la Lego.
Zip.
Jeep.
Tak, tak.
A to nie jest pick-up?
Tak, tak, pika.
Mhm.
I mamy taką,
Dzisiaj mycie psiuszy nas czeka.
i mamy taką koparę.
Mama będzie... Tak, mamy koparę. Ja będę dzisiaj farbowała włosy, ale odłóż ją, Boże, na stolik, co?
No i oglewniemy.
Tak, jest oglewnięta.
Tak.
Wszyscy wiedzą, jaka jest kopara. Odłóż ją delikatnie na stół. Tam od spodu trzymaj. Super.
Wow. To jest takie mini, mini Lego, jak tamte mini, mini śrubki.
Mm.
Wow, jak śruby.
U, dużo tych klocków w podobnym kolorze. Nie zgadniecie, co pójdę robić zaraz. Wyjąć pranie ze suszarki. Z suszarki. Ja nie wiem, jakim cudem ja mam non-stop tyle prania. Ja bym mogła w ogóle siedzieć przy tej suszarce, bo właściwie jedno wypiorę, drugie jest i tak w koło wozu, w koło wozu. Najlepsze jest to, że Mikołaja ubranka są małe, ja chodzę w dwóch dresach na zmianę, Krzysiek właściwie w jednym swetrze i jednych spodniach.
Może nie nago.
Dobrze, że nie nago, a pranie non-stop. O losie.
To ja dobrze.
Krzyś mi ostatnio naprawiał suszarkę, bo w ogóle była akcja, że suszarka tak piszczała, syczała. Okazało się, że doszliśmy do tego. My mamy pral-, suszarkę nad pralką i gdy pralka wirowała, i czasami wiecie, jak pralka potrafi skakać, a w suszarce były drzwi otwarte, to one się jakby obsunęły w dół, trzeba było je podnieść. Więc jeżeli macie taką sytuację, że macie pralkę nad suszarką, suszarkę nad pralką, to zamykajcie drzwi od suszarki. I w pewnym momencie miałam suszarkę zaklejoną taśmą, żeby nie syczała, bo nie mieliśmy czasu na to popatrzeć, a uciekało ciepłe powietrze i suszenie trwało o wiele, o wiele dłużej. Więc to taka ode mnie e, informacja, w sumie to od nas, żebyście zwrócili sobie na to uwagę. No to co? Teraz stworzymy sobie paczkę z Sinsaya. Właściwie leży już tydzień. Zamówiłam niedużo, kilka świątecznych rzeczy i dzisiaj chcę zamówić jeszcze tylko pościel dla Mikiego, taką świąteczną, bo nie ma, a teraz zmieniliśmy łóżeczko. Pierwsza rzecz to urzekła mnie strasznie ta lampka. U. Nie ma, nie ma tych. Ale zobaczcie, jaka ładna, idealnie będzie mi pasowała do salonu, bo teraz wszystko mamy biało-czerwone, więc o, słodziak. Dobra. Fajnie, cieszę się. Zamówiłam talerzyk, bo moje talerzyki wszystkie popękały. Wszystkie popękały. Został mi tylko jeden, więc wzięłam coś takiego.
Pięknie to wygląda. I że co, że można mrozić w nim? No to może na, przetrwa na strychu, skoro jest taka etykieta. Przeładny. Naprawdę. Super. I tu jest w ogóle kieszonka, taki poduszka, e, list do świętego Mikołaja. E, to z myślą o Mikim, ale fajnie to wygląda. Myślałam, że po prostu, to jest po prostu poszewka, ale nie. I zamówiłam jeszcze taką. Piękna, zobaczcie. Zamówiłam jeszcze taką, e, jakby wyszywaną, haftowaną, plecioną. Ta jest super. To chyba zwrócę. To niby fajnie, ale nie wiem, jak to się będzie prało. Tą zostawiam, bo jest przepiękna, naprawdę mega. Mam nadzieję, że się nie zafarbuje wzajemnie. I tą też zostawiam, bo jest naprawdę, no czad, śliczna. Nie pasuje mi, ale jest tak ładnie wykonana, że szok. Tutaj mam taki kocyk dla Mikołaja, ale nie wiem, czy go będę zostawiała ze względu na to, że ma taki czerwony kocyk, więc zobaczę, ale wygląda pięknie, jest takie, w takie pierniczki. I zamówiłam sobie jeszcze taki świąteczny dres. Zaraz go przymierzę i zobaczymy. Jest super, ale za duży. Ma, wzięłam sobie M-kę, a powinnam wziąć S-kę, bo jest ogromniasta ta bluza. Ale sam dresik super. Tylko zwracam ze względu na rozmiar. Bardzo e, szeroki i spodnie będą spadać. Ale jeżeli szukacie świątecznego dresu, to ten jest mega uroczy. My wszyscy głodni i stwierdziłam, że miałam e, skrzydełka z rosołu. Zrobiłam farsz i zrobiłam krokiety. Także teraz smażę, Mikołaj zjadł naleśniki, bo część zrobiłam na słodko. Ale chcę Wam pokazać, ponieważ wykorzystałam sobie super nasze deski. Tu mamy naszą deskę taką ryflowaną, dzięki czemu fajnie, wygodnie się zbiera właśnie takie krokiety. Ona jest super do krojenia, do serwowania przekąsek. Będę teraz krokiety panierować, a tutaj oczywiście nasza druga deska, deska szefa, czyli deska klasyczna i podstawowa. Bardzo Wam się spodobały te deski, z czego niesamowicie się cieszymy. One są oczywiście dostępne w sklepie, ilość jest ograniczona, więc łapcie przed świętami, ponieważ kolejna jakby partia dopiero będzie w przyszłym roku. Więc to, co jest, więcej nie będzie. A ja zabieram się za smażenie krokietów i pokażę Wam efekt finalny. Mam nadzieję, że spoko, ponieważ to taki totalny eksperyment.
Feel the warmth of the summer. I get lost in the colors, golden hours in your eyes. There's a world to discover, all of me's full of wonder. In your light, I'm paralyzed.
Can we, can we, can we stay forever and ever? This must be
Zabieram się za podpisywanie książek. I pierwsza jest dla Maćka. Pizza leci do Maćka. Tutaj Krzyś, muszę sobie odłożyć. Krzyś mi przyniesie kolejne. I lecimy.